Cześć, z tej strony Tunia z Love Paper Crafts. Zapraszam Was na unboxing. Unboxing dotyczy paczki, którą sobie zamówiłam z Craftelier. Moja paczka szła z Hiszpanii. Dostałam taką karteczkę z życzeniami, taką uloteczkę. Craftelier ma bardzo różnorodny asortyment, jeżeli chodzi o zakupy. Ja najczęściej robię zakupy, jak wprowadzają jakieś super wyprzedaże. Tym razem właśnie mieli wyprzedaż na rzeczy z The Happy Planner. Jak wiecie, w tym roku planuję w Happy Plannerze. Dopiero się uczę w nim planować, ale już jakby to wszystko, co jest ważne, spisuję sobie, dzielę sobie te sekcje i naprawdę to planowanie wychodzi mi w miarę, powiedzmy, że dobrze, bo dopiero się uczę tego systemu. Rok temu korzystałam z Bullet Journala, ale Happy Planner ma być tylko mój. Jeżeli coś byście chcieli wiedzieć, to będę gdzieś tam w filmikach Wam pokazywać. Jak widzicie, ten kalendarz jest biurkowy na 2021-2022. On się rozpoczyna od sierpnia. I dlaczego tak dziwnie? Ponieważ mi tak naprawdę on tak wygląda, to jest od sierpnia do lipca, ale daty dla mnie nie są aż tak istotne, dlatego że ja tutaj mogę sobie wkleić wielki napis jakikolwiek ze scrapbookingu, papier po prostu wkleić i spisać sobie styczeń, a tutaj w konkretne miejsca mogę po prostu przykleić sobie cyferki, które odpowiadają miesiącom, aczkolwiek tu idealnie się zaczyna, bo pierwszy był styczeń, więc ten miesiąc tutaj z cyferkami nie będę musiała kombinować. Kupiłam ten wielki planer, bo widzicie, on zajmuje całe moje biurko. On ma takie fajne zakładeczki tutaj na rogach, z taką, widzicie, folijeczką. I przede wszystkim wybrałam ten planer ze względu na to, że chciałabym go mieć tutaj na tej ściance mojej, żeby widzieć. Ja muszę mieć duży plan tego, na kiedy mam daną inspirację, jaki projekt, bo w tym roku mam plan, że będę dokładnie spisywać treści, które chcę dla Was przygotowywać. I ja jestem wzrokowcem, więc potrzebuję tego i taki zestaw, właśnie taki planer właśnie z zeszłego roku, plus były takie naklejeczki, kosztował, słuchajcie, w Craftelier 15 zł. Więc doszłam do wniosku, że wolę kupić taki, gdzie daty mi się nie zgadzają, bo mogę to zakleić, mogę ostemplować cyferki, nakleić tu coś i na to cyfereczkę, która odpowiada za dany dzień w miesiącu. I mi się wydaje, że za 15 zł to się jak najbardziej opłaca. Dam Wam znać, czy rzeczywiście pomaga to w tworzeniu kontentu w social mediach. Albo tego nie będę odkładać. Do tego sobie domówiłam taki, nie wiem jak to się nazywa po polsku, ale chodzi o to, że jak coś stemplujemy, Jak coś stemplujemy i mamy platformę do stemplowania, bądź sam mamy stempel na bloczku akrylowym, to ja zawsze, wiecie, pocieram, dociskam. To jest taki, no to może nie jest typowo docisk i wtedy tym ładnie sobie rozprowadza tą siłę, więc równomiernie można coś zembosować, zestemplować i to kosztowało naprawdę, no nie wiem, 13 zł, 12 zł, więc pomyślałam, że spróbuję, bo widziałam u dziewczyn innych, że mają takie coś właśnie do masowania, <laughs> powiedzmy, stempli, więc to sobie zakupiłam. No i reszta moich zakupów to będą zakupy właśnie do mojego Happy Plannera. I to wszystko było na wyprzedaży, dlatego zamówiłam w Craftelier. I tutaj mamy 40 takich kropkowanych arkuszy idealnych do mojego Happy Plannera. Tutaj mamy taki bloczek 60 i to jest budżet. Dlatego, że w tym roku chciałabym mieć wpływ, podgląd na to, jak wydaję pieniądze na moje przydasie, na te wszystkie zakupy, <laughs> które robię i mieć większą kontrolę, jeżeli o to chodzi, wgląd do tego, plus jeszcze różne, wiecie co, zajęcia dodatkowe czy płatności związane z naszymi dziećmi, bo mamy trójkę dzieci i składki na radę rodziców, na wycieczki, na zajęcia dodatkowe i czasami gubię się, u kogo co zapłaciłam, więc taki szybki wgląd na budżet na pewno mi się przyda. No i książeczka. Tą książeczkę kupiłam też na wyprzedaży, ponieważ te książeczki są dosyć drogie. Ich cena wyjściowa to jest około 90 parę złotych, czyli taka stówka. No stówka za naklejki to dla mnie jest na przykład za dużo. Tym bardziej nie wiem, czy ja z takich naklejek będę korzystać, a w Craftelier chyba kupiłam, no nie pamiętam już za ile, no to 80 zł i wtedy chyba kupiłam te arkusze i jakoś się zmieściłam naprawdę w o wiele mniejszych pieniądzach, które bym zapłaciła normalnie i chcę zobaczyć, czy uda mi się korzystać z tych naklejek, czy rzeczywiście one pomagają lepiej planować, w sensie, żeby to było bardziej wizualnie przystępne. No lubię kreatywne rzeczy, więc pomimo tego, że ten planer ma być tylko mój, ma być minimalistyczny, to gdzieś też chciałabym chcieć do niego siadać, żeby po prostu no, planować dziewczyny, bo to trzeba planować i być, ja tak lubię i mam nadzieję, że ta książeczka mi w tym pomoże, bo widzicie, to jest taka uniwersalna, bo tych książeczek jest mnóstwo, jeżeli chodzi o Happy Planner. A mi zależało na takiej książeczce, <laughs> która by była zbiórką wszystkich tematycznych naklejek i rzeczywiście tutaj jest 1829 naklejek. No wiadomo, że niektóre są takie malutkie, ale ta książeczka się nazywa Essentials, czyli no basic, typowo, no tutaj podobno jest wszystko do planowania, do trackera, przypominajki. No i zobaczymy, czy rzeczywiście fajnie się, czy to pomaga po prostu w planowaniu. Jeżeli jesteście ciekawe, i mi się wydaje, że to też wykorzystam może tu albo tu, Jesteście ciekawi tego całego Happy Plannera i czy rzeczywiście mi się udaje, to ja po może miesiącu, po 2 miesiącach pokażę Wam mniej więcej mój planer, chociaż ja planuję, że mój planer no nie będzie taki do pokazywania, ponieważ no tutaj dużo takich newralgicznych naszych rodzinnych planów też spisuję, bo tu są, jak widzicie, 3 sekcje, to jest akurat miesięczne, ale są takie 3 sekcje i każdą sekcję tak sobie wymyśliłam, że będzie na coś innego, więc tutaj po tych 2 tygodniach mam wszystkie sprawy związane z social mediami, właśnie tematy, role, które będę robić, czy filmików na YouTube. Tutaj wszystkie rzeczy związane z dziećmi, kiedy mają dodatkowe zajęcia, jakieś występy, jakieś wyjścia, urodziny i tak dalej. A tutaj rzeczy związane z domem, czyli jak ja mam fryzjera, czy gdzieś z mężem wychodzimy, no to tutaj by się to wszystko odbywało, ale to gdzieś nie do końca mi pasuje, bo czasami wpisuję tu, bo to jest gdzieś tam powiązane z dziećmi. I tu te social media właśnie może spróbuję zrobić tu, żebym miała od razu na widoku, co ja teraz powinnam nakręcić, co powinnam przygotować, żeby mieć gotowy content dla Ciebie. Więc obserwuj mnie na Instagramie, tam częściej się pojawiają takie krótkie zajaweczki na stories i tak dalej, a na YouTubie no plan według Happy Plannera, gdzie sobie spisałam, jest taki, że w piątki będą się pojawiać tutoriale na projekty. Mój ostatni tutorial tutaj chyba Wam wrzucę, to jest tutorial na zrobienie kalendarza biurkowego. Tutaj mam, on trafi do mojej córki. Jeszcze muszę jedną rzecz nagrać. On jest właśnie z dyskami, które też kupiłam w Craftelier. Właśnie ta funkcjonalność planera, że można wypinać te arkusze. No i właśnie tak dziewczynce, bo moja córka ma lat 11-12, więc no niedługo 12, a tak jakoś ciężko to przetrawić. I więc w piątki będą się pojawiały tutorial według planu. Zobaczymy, życie płata różne figle. A w poniedziałki albo unboxing, albo jakiś inny content. No nie zawsze robię zakupy, właśnie ten <laughs> notesik do budżetu ma sprawić, że mam robić mniej zakupów. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Życzę Wam wspaniałego tygodnia, kreatywnego, pozytywnego i do zobaczenia w piątek. Chyba że chcecie się codziennie gdzieś tam ze mną widywać, zobaczyć, co tam się dzieje, to zapraszam na mój profil na Instagramie love_papercrafts. Do zobaczenia. Pa!